Wczoraj zostały powieszone ogłoszenia, że nie będzie w dniu dzisiejszym wody od godziny ósmej do godziny piętnastej. No niestety do godziny osiemnastej nie było wody. Ja zadzwoniłam do Straży Miejskiej, rozmawiałam z panią Ewą Pośnik, przekaz- powiedziała mi, jaka jest sytuacja, że nie mamy wody, że do piętnastej y, miało nie być. No żeby nam coś pomogli po prostu, jako najwyższa władza po godzinie osiemnastej jest. Więc pani Pośnik powiedziała, że oddzwoni do mnie, bo dzwoniłam ze swojego prywatnego telefonu. Zadzwoniła do mnie później, koło wpół do siódmej, powiedziała, że rozmawiała z panem zastępcą, z panem Zielińskim i z panem Lelenieckim, że jest, bo ja poprosiłam o beczkowóz, żeby nam podstawili na osiedle. Więc powiedziała, że jeżeli o dwudziestej nie zostanie włączona woda, będzie, y, podjedzie wóz z wodą. No i rzeczywiście o tej godzinie przyjechali straż z wodą. Także naprawdę my już takie mamy kłopoty z wodociągami jako mieszkańcy tego osiedla. Bardzo byśmy chcieli, żeby nam wodociągi dali jakoś za to rekompensatę, za to, że my zostaliśmy bez wody, naciągnięci na koszty, bo przecież kupowaliśmy sobie wodę do gotowania, bo trudno, żeby nabrać tej wody nie wiadomo na ile godzin. Także no, będziemy chcieli wyciągnąć z tego konsekwencje. Szczególnie będziemy, będzie, ja osobiście postaram się nawet rozmawiać z panem dyrektorem wodociągu.